Cześć, witajcie. Pytanie do Was, co byście chcieli, żebyśmy przetestowali w ciągniku Antonio Carraro, model TONY 8700V, dostarczony z firmy AMG z Rawy Mazowieckiej do nas, do gospodarstwa na testy. Bogate wyposażenie, pewno kojarzycie ten ciągnik. Przyjechał do nas z broną aktywną, także sobie potestujemy. Ale to jakbyście mieli jakieś uwagi, pytania, to piszcie, a my to wszystko dla Was sprawdzimy. Ciągnik pewno kojarzycie. My też, ale teraz go będziemy mieli w akcji. To jest pierwszy z dwóch ciągników, który będziemy sobie prezentować dla Was. Pozdrawiam.